Dziś rano tysiące polskich emerytów obudziło się z niepokojem. Dlaczego? Bo w skrzynkach pocztowych zaczęły pojawiać się pisma z ZUS, które mogą odmienić ich życie. Nie chodzi o dobrą wiadomość. Nie chodzi o dodatkowy przelew. Chodzi o coś, czego nikt się nie spodziewał. Jeśli urodziłeś się przed 1949 rokiem, to co usłyszysz w tej chwili, może dotyczyć również ciebie. I uwierz mi, nie możesz sobie pozwolić na to, żeby tego zignorować. Wyobraź sobie sytuację. Pani Halina, 75-letnia emerytka z Kielc, od lat co miesiąc otrzymuje swoją emeryturę. 370 zł więcej niż minimalna. Nie jest to wielka kwota, ale wystarcza. Na leki, na rachunki, na pieczywo i mleko. Pani Halina planuje. Wie, ile dostanie, ile wyda, wszystko się zgadza. Aż do wczoraj. Wczoraj dostała list. Krótki, urzędowy, zimny. Informujemy, że w związku z weryfikacją uprawnień pani świadczenie może ulec obniżeniu o kwotę do 3900 zł rocznie. 3900 zł. Pani Halina przeczytała to zdanie 3 razy. Czwartym razem zaczęły jej się trząść ręce. Co się stało? Czemu nagle ZUS wysyła takie pisma? Czemu akurat teraz? I co najważniejsze, czy ty również możesz dostać taki list? Zanim przejdziemy dalej, muszę ci wyjaśnić jedną rzecz. To, co się teraz dzieje, nie jest przypadkiem. To nie jest pomyłka urzędnicza. To efekt decyzji, która zapadła na najwyższym szczeblu. Prezydent Polski podpisał ustawę, która wprowadziła nowy mechanizm weryfikacji świadczeń emerytalnych. Dlaczego o tym nie mówią głośno w telewizji? Dlaczego nie ma wielkich konferencji prasowych? Bo to temat niewygodny, bo dotyka najstarszych, najbardziej zaufanych obywateli. Tych, którzy całe życie pracowali, płacili składki, budowali ten kraj. A teraz dostają list, w którym czarno na białym napisane jest: możesz stracić nawet 3900 zł rocznie. Zanim powiem Ci, kogo to dokładnie dotyczy i jak się bronić, muszę wrócić do momentu, w którym to wszystko się zaczęło. Musimy cofnąć się o kilka miesięcy wstecz, bo tylko wtedy zrozumiesz, dlaczego to, co dzieje się dziś, mogło w ogóle mieć miejsce. Wszystko zaczęło się w lipcu ubiegłego roku. Wtedy w Sejmie pojawiła się nowa propozycja. Miała pozornie niewinną nazwę: Ustawa o racjonalizacji wydatków emerytalno-rentowych. Racjonalizacja. Brzmi poważnie, prawda? Brzmi sensownie. Ale w praktyce chodziło o jedno: znalezienie oszczędności w systemie emerytalnym. I wiecie, gdzie postanowiono szukać tych oszczędności? Wśród seniorów urodzonych przed 1949 rokiem. Dlaczego akurat oni?
Bo w ich przypadku, jak twierdzą urzędnicy, mogło dojść do historycznych nieprawidłowości w obliczaniu wysokości świadczeń. Mówiąc wprost, ktoś kiedyś mógł źle przeliczyć lata pracy, źle zweryfikować dokumenty, a emeryt przez lata dostawał trochę więcej niż powinien. Słuchaj uważnie, bo to jest kluczowe. Jeśli ty lub ktoś z twojej rodziny urodził się przed 1949 rokiem, ZUS ma teraz prawo ponownie sprawdzić całą dokumentację emerytalną. Każdy rok pracy, każdą składkę, każdy dokument. I jeśli znajdą nawet najmniejszą niezgodność, mogą obniżyć świadczenie. Nie od przyszłego miesiąca, nie od nowego roku, od razu, z mocą wsteczną. Tak, dobrze słyszałeś. Mogą nawet zażądać zwrotu nadpłaty za ostatnie miesiące. Wiem, co teraz myślisz. Przecież ja nic złego nie zrobiłem. Przecież to ZUS mi przyznał tę emeryturę. Ja nigdy nikogo nie oszukałem. Dlaczego mam teraz za to płacić? I masz rację, absolutną rację. Ale system działa inaczej. System nie pyta o uczucia. Nie interesuje go, że przez 40 lat stawiałeś się do pracy o 6 rano, że harowałeś na budowie, w fabryce, w kopalni. System widzi liczby. I jeśli liczby się nie zgadzają, wyciąga konsekwencje. Ale spokojnie, bo jest coś, o czym ZUS ci nie powie. Jest coś, co musisz wiedzieć, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję. I właśnie dlatego nagrywam ten materiał. Wróćmy do pani Haliny. Gdy dostała ten list, zrobiła to, co każdy z nas by zrobił. Poszła do ZUS, stanęła w kolejce, czekała godzinę, może dwie. W końcu dotarła do okienka. Urzędniczka spojrzała na jej dokumenty, pokiwała głową i powiedziała: tak, wszystko się zgadza. Musi pani czekać na decyzję. To automatyczna weryfikacja. Automatyczna weryfikacja. Brzmi jak coś z komputera, prawda? Jakby żaden człowiek tego nie kontrolował. Jakby maszyna zdecydowała, że pani Halina dostaje za dużo. Ale pani Halina nie poddała się. Zapytała wprost, co mam zrobić, żeby tego uniknąć? I wtedy urzędniczka westchnęła, rozejrzała się dookoła i powiedziała cicho: niech pani złoży wniosek o ponowne przeliczenie. Niech pani dołączy wszystkie dokumenty z lat 40., 50., 60. Jeśli wszystko będzie kompletne, decyzja może zostać wstrzymana. Dokumenty z lat 40., 50. Wyobraź sobie, że musisz teraz znaleźć zaświadczenie o zatrudnieniu sprzed 50-60 lat. Gdzie je szukać? W archiwach? W starych zakładach pracy, które już dawno nie istnieją? To jest absurd, ale to jest rzeczywistość. I teraz uwaga, bo zaraz powiem ci coś, co może uratować twoją emeryturę. Ale najpierw musisz wiedzieć, kogo to dokładnie dotyczy. Jeśli urodziłeś się przed 1 stycznia 1949 roku, jesteś w grupie ryzyka. Jeśli twoja emerytura została przyznana przed rokiem 2005, jesteś w grupie ryzyka.
Jeśli w latach pracy miałeś przerwę związaną z opieką nad dziećmi, z chorobą, z emigracją zarobkową, jesteś w grupie ryzyka. Jeśli w dokumentach emerytalnych figurują okresy pracy w tzw. szczególnych warunkach, jesteś w grupie ryzyka. Może to brzmi jak zastraszanie, ale to nie zastraszanie. To fakt. ZUS wysłał już ponad 20 tysięcy takich pism. 20 tysięcy. I to dopiero początek. Do końca marca ma trafić kolejne 40 tysięcy. To oznacza, że co dziesiąty emeryt w Polsce może dostać taką informację. Ale, i to jest ważne, nie każde takie pismo oznacza automatyczne obniżenie emerytury. To jest właśnie to, czego ZUS ci nie mówi wprost. Pismo to tylko wezwanie do wyjaśnienia, to nie wyrok, to pytanie. I jeśli odpowiesz na nie właściwie, jeśli dostarczysz odpowiednie dokumenty, możesz całkowicie uniknąć obniżki. Co więc musisz zrobić? Po pierwsze, nie panikuj. Wiem, że to trudne, gdy dostajesz list mówiący, że możesz stracić prawie 4000 zł rocznie. Ale panika nie pomoże. Musisz działać spokojnie i metodycznie. Po drugie, przeczytaj pismo od początku do końca. Uważnie, nie pomijaj żadnego zdania. W piśmie ZUS zawsze podaje konkretny termin, w którym musisz zareagować. Zwykle jest to 14 dni roboczych od dnia doręczenia. Jeśli przegapisz ten termin, sprawa zostanie rozpatrzona automatycznie, bez Twojego udziału. I wtedy obniżka może wejść w życie od razu. Po trzecie, zbierz wszystkie dokumenty, które mogą potwierdzić Twoje lata pracy. Świadectwa pracy, zaświadczenia, umowy, stare legitymacje służbowe. Wszystko, co masz. Jeśli czegoś brakuje, idź do archiwum zakładu pracy albo do archiwum ZUS w Twoim mieście. Tak, będzie to wymagało czasu. Tak, będzie to męczące, ale to jedyny sposób, żeby udowodnić, że Twoja emerytura została naliczona prawidłowo. Po czwarte, złóż pisemny wniosek o ponowne przeliczenie świadczenia. Możesz to zrobić osobiście w oddziale ZUS albo przez platformę PUE ZUS, jeśli masz dostęp do komputera. We wniosku wyraźnie napisz: wnoszę o wstrzymanie decyzji o obniżeniu świadczenia do czasu weryfikacji pełnej dokumentacji. To jest ważne zdanie. Przepisz je dokładnie. Po piąte, jeśli nie czujesz się na siłach, żeby to wszystko zrobić samodzielnie, poproś o pomoc córkę, syna, wnuka, sąsiada. Albo skontaktuj się z organizacją, która pomaga seniorom w sprawach urzędowych. Takie organizacje działają w niemal każdym mieście. Wystarczy zapytać w urzędzie miasta albo w Centrum Pomocy Społecznej. Wiem, że to wszystko brzmi skomplikowanie. I jest skomplikowane, ale nie jest niemożliwe. I nie jesteś w tym sam. Teraz wrócę na moment do pani Haliny. Pamiętasz ją? Tę panią z Kielc, która dostała pismo o możliwym obniżeniu emerytury. Pani Halina zrobiła dokładnie to, co ci teraz opisałem.
Poszła do archiwum swojego starego zakładu pracy. Zakład już nie istniał, ale dokumentacja nadal była. Znalazła zaświadczenia z lat 60. Znalazła dowody, że pracowała w pełnym wymiarze godzin przez 35 lat. Złożyła wniosek. Czekała. 3 tygodnie. I wreszcie dostała odpowiedź. Decyzja o obniżeniu świadczenia została wstrzymana. Wysokość emerytury pozostaje bez zmian. Pani Halina płakała ze szczęścia. Nie musiała tracić 3900 zł. Nie musiała odmawiać sobie leków ani chleba. Ale nie wszyscy mają tyle szczęścia, co pani Halina. Wielu seniorów nie ma już dostępu do starych dokumentów. Wiele zakładów pracy zniknęło bezpowrotnie, a archiwa państwowe nie zawsze są w stanie pomóc. Co wtedy? Wtedy możesz złożyć odwołanie. Tak. Nawet jeśli ZUS obniży ci emeryturę, masz prawo się odwołać. Masz na to 30 dni od daty otrzymania decyzji. Odwołanie składa się do Sądu Okręgowego, Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Brzmi poważnie, ale nie musisz wynajmować drogiego prawnika. Możesz napisać odwołanie samodzielnie. Wystarczy, że napiszesz: wnoszę o uchylenie decyzji ZUS z dnia, podajesz datę, dotyczącej obniżenia mojego świadczenia emerytalnego. Uzasadnienie: brak wystarczających dowodów na nieprawidłowości w naliczeniu świadczenia. I podpisujesz. Proste. Sąd rozpatrzy sprawę. Czasem trwa to kilka miesięcy, ale w wielu przypadkach sądy orzekają na korzyść emerytów. Dlaczego? Bo uważają, że jeśli ZUS przez dziesięciolecia wypłacał określoną kwotę, to nie może nagle po tylu latach twierdzić, że była ona nienależna. To naruszałoby zasadę zaufania do państwa. A teraz powiem Ci coś, czego prawdopodobnie nigdzie indziej nie usłyszysz. Prezydent Polski, podpisując tę ustawę, dodał jedno istotne zastrzeżenie. Napisał w uzasadnieniu, że weryfikacja świadczeń nie może naruszać godności ani praw nabytych emerytów. Co to oznacza? Oznacza, że jeśli ktoś otrzymywał swoją emeryturę przez 10, 20, 30 lat, ma do niej prawo. I nikt nie powinien tego prawa odbierać bez bardzo mocnych dowodów. To jest twoja broń. To jest argument, którego możesz użyć w odwołaniu. To jest zdanie, które może uratować twoją emeryturę. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jedna bardzo ważna rzecz, o której muszę ci powiedzieć, zanim skończę. Ta cała sytuacja, te pisma, ta weryfikacja, ten chaos, to nie przypadek. To efekt tego, że system emerytalny w Polsce jest niedofinansowany, że brakuje pieniędzy.
I zamiast szukać ich tam, gdzie powinno się szukać, w budżecie państwa, w podatkach od wielkich firm, w oszczędnościach na zbędnych wydatkach, szuka się ich w kieszeniach najsłabszych. W kieszeniach tych, którzy nie mogą się głośno domagać swoich praw, którzy boją się urzędów, którzy nie wiedzą, że mogą walczyć. Ale ty teraz wiesz. Wiesz, że możesz walczyć. Wiesz, jak walczyć. I wiesz, że nie jesteś sam. Jeśli dostaniesz takie pismo, nie wyrzucaj go, nie ignoruj, działaj, zbieraj dokumenty, składaj wnioski, pytaj, domagaj się, bo to jest twoje prawo, to są twoje pieniądze, to jest twoja emerytura, na którą zapracowałeś całym życiem. I jeszcze jedno, bardzo ważne. Sprawdź swoją pocztę. Jeśli jeszcze nie dostałeś takiego pisma, nie oznacza to, że nie dostaniesz. ZUS wysyła je falami. Może przyjść jutro, może za tydzień, może za miesiąc, ale lepiej być przygotowanym. Lepiej wiedzieć, co robić, zanim to się stanie. Pamiętaj te daty. 14 dni roboczych na reakcję po otrzymaniu pisma. 30 dni na złożenie odwołania po otrzymaniu decyzji. To są najważniejsze terminy. Zapisz je sobie, zapamiętaj i pamiętaj tę kwotę. 3900 zł rocznie. To maksymalna kwota, którą możesz stracić, jeśli nie zareagujesz. Ale to także kwota, którą możesz uratować, jeśli zrobisz wszystko dobrze. Wiem, że to trudny temat. Wiem, że może budzić strach, ale lepiej wiedzieć niż się domyślać. Lepiej być przygotowanym niż zostać zaskoczonym. Dlatego nagrałem ten materiał, żebyś ty i twoi bliscy wiedzieli, co robić. Żebyście nie czuli się bezsilni. Żebyście wiedzieli, że macie prawa i że możecie ich bronić. Jeśli ten film ci pomógł, jeśli teraz czujesz się bardziej pewnie, jeśli wiesz, co zrobić w razie otrzymania takiego pisma, daj znać w komentarzu. Napisz, czy dostałeś już pismo z ZUS. Napisz, jak sobie z tym poradziłeś. Twoja historia może pomóc innym. Może uratować komuś emeryturę. I zostaw subskrypcję, bo będę na bieżąco informował Cię o wszystkich zmianach w przepisach emerytalnych, o nowych decyzjach ZUS, o waloryzacji, dodatkach, świadczeniach. Wszystko, co dotyczy Twoich pieniędzy, Twojej emerytury, znajdziesz tutaj. W prosty sposób, bez urzędniczego języka. Tak, żebyś rozumiał wszystko od pierwszego słowa do ostatniego. Twoja emerytura to nie przywilej, to Twoje prawo. I nikt, ani urzędnik, ani system, ani ustawa nie powinien Ci tego prawa zabierać bez powodu. Pamiętaj o tym i walcz o swoje. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się i sprawdź pocztę.